Siemaneczko, jestem RafczesTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zajmiemy się tematem Poacher Cavesa, miejscówki, gdzie można fajnie sobie zarobić, fajnie porobić bestiarkę i przede wszystkim zobaczyć coś zupełnie innego w tej gierce. Z racji tego, że ta miejscówka podlega pod mini World Change, to po zapisie serwera jest opcja, że zmienią się tam potwory, które się tam aktualnie respią. Są tam trzy typy respów, czyli Game, Poachers oraz Gloomy. Jeśli mamy Game, to respią się tam zwykłe wolfy, Warwolfy, niedźwiedzie i dziki. Jeśli mamy Poachers, to są same Poachersy i Huntersi, czyli już teraz wam mówię, dlaczego e, warto zabijać te Huntery i Poachery, dlatego że wylatują z nich Sniper Glovesy, Lion Trophy, Wolf Trophy, Slingshoty oraz Deer Trophy, także można coś tam poprofitować lub w inny dzień może będą się respić tak zwane glomy, Gloom Wolfy. Wtedy to, to już się zaczyna zabawa, bo same, same Gloom Wolfów lecą Gloom Wolf Fury. Zobaczymy, jak to wygląda na serwerze Damora. Gloom Wolf Fur, średnia cena osiem tysięcy trzysta, czyli naprawdę cena jest bardzo fajna. I największym atutem tego miejsca jest to, że te potwory nie widzą niewidzialnych, także na niskim levelu niewidka na siebie i latacie, latacie do bólu, robicie pieniądze. Także kochani, jeszcze jedno wam pokażę. Skoro jesteśmy w świątyni w mieście Abedendriel, to przeteleportujemy się na Worldboards, by przeczytać, co aktualnie dziś i na co musicie zwrócić uwagę, by po prostu wiedzieć, co tam aktualnie się respi, żebyście po prostu na marne tam nie latali. Jeśli przykładowo, jak już mówiłem chyba wcześniej, czyhacie na glomy, to sprawdźcie sobie po prostu w gildii podróżników, czy akurat to mamy. Ja tutaj, czekajcie, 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 raczej zamotany pach, Worldboards, to jest, to jest ta tablica. Klikamy na nią, hop. Wchodzimy następnie w serwer loga i na pierwszym miejscu aktualnie jest napisane.
Poachers are ravaging.
Użyłem sobie Google Translatora, żeby tam nie było hejtu z racji mojego angielskiego. Także skoro jest ten Poachers are Ravaging, wiadomość, no to wiadomo, że Poachersy dominują. Jeśli mielibyśmy tutaj na tablicy taką wiadomość z takim początkiem,
Poachers have slaughtered
to wtedy wiemy, że są Gloom Wolfy, a jeśli mamy zwyczajną taką wiadomość, oczywiście wklejam tylko i wyłącznie początek,
the wild animals north.
to wiemy, że są tam zwykłe wolfy, niedźwiedzie i dziki. Także mam nadzieję, że Wam wytłumaczyłem. Oczywiście jeśli chcecie odcineczek, gdzie objaśniamy wszystkie mini world change lub używamy fajnych rzeczy, bo niektóre strony fansite oferują nam naprawdę fajne generatory, które odczytują nam to jednym kliknięciem, to napiszcie w komentarzu, że chcecie taki odcineczek, to on będzie trwał dosłownie minutkę, a pokażę wam wszystko od A do Z. A teraz już nie tracimy czasu, patrzę jeszcze, czy jest nagrywanie, jest nagrywanie, żeby nie było, że raczej się produkuje. Lecimy na ten Poacher Caves, zobaczyć, co tam jest. Raczej już wiem, że będą Poachersy oraz Huntery, ale pokażę wam przede wszystkim drogę z tego miasta Abedendriel. A czemu Abedendriel? Bo po prostu to jest moje kochane miasto, bo bardzo je lubię, aczkolwiek teraz tak już pół na pół latamy sobie między Jala a Abedendriel, ale ja cały czas będę was namawiał, żebyście w A B siedzieli, bo to tutaj jest sponsor house zresztą, także lecimy. Droga nie jest daleka, nie jest kręta, po drodze tak naprawdę nic specjalnego nie spotkamy. Jeśli przykładowo z Venro leciliście na Orc Forest, to na pewno, to na pewno przechodziliście obok tego miejsca. Tutaj raczej się zamotał. Lecimy. Nie pytajcie, czemu wyglądam jak Bóg, no bo ostatnio się czuję jak taki Bóg z takich kanałów momentami, także mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba. Jeśli ktoś jest nowy, oczywiście zostaw suba. Lecimy teraz na dziewięć tysięcy, no bo w sumie osiem ka dobite, także dziewięć ka, kolejna poprzeczka, trzeba sobie cały czas stawiać do góry. No i oczywiście, drodzy widzowie, cały czas powtarzam, jeśli macie z czymś problemy, piszcie w komentarzach, a Rafczes wszystko dla was zrobi, żebyście byli zadowoleni. Także już powoli dobiegamy do Poacher Cavesa, zobaczyć, jak to tam wygląda i jak to tam teraz się prezentuje. Plus jeszcze wam pokażę wam te wyrmy. Wiem, że na pewno już jak robiliśmy dostęp na Fairies, to pokazywałem wam tamto miejsce, ale jestem świadom, że nie oglądacie wszystkich odcinków, także pokażę wam to, co się na pewno nie zmieni, czyli wyrmy są zawsze. Dobra, jesteśmy. Zobaczmy, jak wygląda domek. O, jest ładny, czyli na pewno, na pewno są hunterki. Zobaczcie, jak dużo tutaj jest tych hunterów i pitchersów. Ja akurat Ja akurat no, mam bestiarkę tutaj zdobytą, nie muszę tego bić. Ale zobaczymy, może coś... O, deer, deer, deer trophy na starcie nam wyleciało. Ale raczej nie ma otwartego chyba plecaka do lota. O, dokładnie. Deer trophy na starcie, serwer Damora, how much? piętnaście ka, średnia cena. Wow, widzowie. To nawet Rafczes na nieświadomce zupełnie nie miał pojęcia, że taka dro- tak droga jest ta rzecz na tak starym świecie. Także widzicie, tutaj mamy same pitchersy. No i piętro niżej już zaczyna się większa zabawa. Pitchersy, huntery, naprawdę sporo ich tutaj jest. <clears throat> Także naprawdę, jak będziecie tutaj bez niewidki, to sobie uważajcie. No i teraz pokażę wam to miejsce. Tutaj mamy wywerny. Pamiętajcie, że one upijają. Fajny respik, taki malutki, kameralny. Ale właśnie to jest jedyne miejsce, które tutaj nam się nie zmienia podczas World Change'a, czyli tak naprawdę mogą tutaj biegać Gloom Wolfy, czy tam Wolfy, same zwykłe, ale wyrmy zawsze będą biegać, zawsze. Teraz zejdźmy sobie jeszcze na jedno piętro niżej.
Widać, że ktoś grubo tutaj bił, troszeczkę strzałek leci, jakże jakby się byli paladyniaczami, to by się byli zadowoleni. No i mamy Huntery, Poachersy, bez zmian. Wszędzie to samo. Ja oczywiście po tym filmie na końcu w przyspieszonym tempie pokażę wam gdzieś tam jakieś wycinki ze streamów, gdzie po prostu tutaj byłem, jak tutaj wygląda temat i jak są Gloomwolfy przykładowo i jak jest inny mini world change. Także kochani, ja kończę ten odcinek, bo w sumie tutaj już więcej nie ma co dodawać. Mam nadzieję, że żadnego błędu, żadnej muki nie walnąłem podczas opowiadania, a jak dałem, no to wybaczcie mi proszę. Także kochani, ja kończę nagrywkę na dziś. Życzę wam miłego dnia. Dziękuję za uwagę. Na razie, yo!